Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj Państwa dzisiaj powitać na moim krótkim wykładzie. Ja nazywam się Agata Stronciwilk, pracuję na Uniwersytecie Humanistyczno-Przyrodniczym imienia Jana Długosza w Częstochowie, pracuję w Katedrze Malarstwa. To tło, które Państwo widzą za mną, jest absolutnie nieprzypadkowe, bo wbrew pozorom będziemy dzisiaj rozmawiać trochę o śmierci. W związku z tym nawet dość podobny motyw się pojawi dzisiaj na jednej z ilustracji, które pokażę, więc to jest jak najbardziej celowe. I temat, którym chciałabym tutaj dzisiaj porozmawiać, temat, który zaproponowałam, być może sam ten temat niewiele Państwu mówi, bo też i to zagadnienie nie jest zbyt, myślę, rozpoznane, nie jest zbyt znane. Temat, który tutaj zaproponowałam, a kto to wszystko posprząta, o nietypowych starożytnych mozaikach w typie niezamiecionej podłogi. I już mówię, o co chodzi, już Państwu pokażę, jak takie mozaiki wyglądały. No i oczywiście pierwsze pytanie, które się nasuwa, ponieważ użyłam w tytule mojego wystąpienia tego określenia nietypowych, tak nazwałam te mozaiki nietypowymi. Co takiego jest nietypowego w tym motywie? Po pierwsze, nietypowe jest to, że jest to motyw, który bardzo rzadko występuje. Bardzo rzadko możemy się spotkać z tego typu mozaiką. One przede wszystkim, jak zaraz Państwu też pokażę, pojawiały się w starożytnym Rzymie. Druga nietypowa rzecz no jest związana z samym charakterem tego motywu, no bo proszę sobie wyobrazić, tak zresztą jak sugeruje ten tytuł mojego wystąpienia, mamy mozaikę, która umieszczana była na podłodze w domu. Zaraz też pokażę Państwu, że one się pojawiały, tego typu mozaiki pojawiały się w konkretnych pomieszczeniach. Ale co pokazuje ta mozaika? No właśnie pokazuje niezamiecioną podłogę i możemy się spotkać z tą nazwą Asarotos Oikos. W ten sposób one były nazywane w starożytności, tego typu mozaiki. Asarotos odnosi właśnie do tego niezamiecienia, oikos, jak być może Państwo wiedzą, to jest dom, ale może też w niektórych kontekstach być odczytywany jako pokój. W tym przypadku chodzi o szczególny element, czyli właśnie o podłogę. No i jeśli nad tym zastanowimy, jest to bardzo nietypowy motyw, ponieważ no proszę sobie wyobrazić, że kładą Państwo u siebie w domu wykładzinę czy jakąś posadzkę, która udaje, że są na niej śmieci, że są na niej resztki jedzenia dokładnie, ponieważ te mozaiki w typie Asarotos Oikos pokazywały właśnie resztki jedzenia. I od razu oczywiście pierwsze pytanie, które nam się nasuwa, no to po co coś takiego robić? Być może z naszej dzisiejszej perspektywy myślimy o tym, być może Rzymianie byli leniwi i w ten sposób chcieli maskować resztki prawdziwe i po prostu po to, żeby nie musieć sprzątać, Robili takie mozaiki po to, żeby te resztki prawdziwe, które spadały w trakcie uczty na ziemię, żeby wymieszały się z tymi, które zostały przedstawione. Jakby różne tutaj mogą w nas pojawić się pytania, w różnych kierunkach może pójść nasza interpretacja, ale zaraz zobaczymy, że to nie był wynik lenistwa, to nie był też absolutnie wynik chęci jakiejś, czy jakiegoś zamiłowania do bałaganu. Wręcz przeciwnie, oczywiście po każdej uczcie zawsze ważnym elementem było posprzątanie po tej uczcie, więc absolutnie nie wynika to z tego, że ktoś miał zamiłowanie właśnie do jakiegoś nieporządku. No ale po co w takim razie coś takiego robić? Po co takie mozaiki i co one przedstawiały? No i tutaj chciałabym już przejść do takich podstawowych pytań, na które postaram się przynajmniej częściowo dzisiaj odpowiedzieć, czyli gdzie one się znajdowały, skąd w ogóle wziął się ten motyw, skąd w ogóle pomysł na takie przedstawienie, w jakim celu je tworzono, czy to, co widzimy na tych mozaikach, te resztki jedzenia, czy to rzeczywiście odzwierciedla to, co jedzono w tamtym czasie i jakie właśnie mogły mieć znaczenie. I tak jak Państwu powiedziałam, takich mozaik naprawdę mamy zachowanych bardzo niewiele. Stąd też to moje określenie nietypowego motywu, ponieważ właściwie mamy pojedyncze egzemplarze. To jest ta chyba najbardziej znana, która została odkryta w domu prywatnym w Rzymie. Oprócz tego, pokażę tutaj jeszcze na szybko, mamy jeszcze jedną także odkrytą w domu prywatnym w Akwilei i dwa przykłady, które zostały odkryte na terenie dzisiejszej Tunezji. Czyli właściwie wszystkie te nasze przykłady ograniczają się do czterech. Mamy jeszcze sygnał, że była jeszcze jedna, ale niestety ona już w zupełności się nie zachowała i mamy jedynie taki szkic. Znajdowała się ona w bazylice. I mamy tylko szkic, który pokazuje mniej więcej, gdzie ona mogła być rozmieszczona, ale sama mozaika nie zachowała się. Więc tak jak możemy zobaczyć, bardzo rzadki motyw, bardzo rzadko spotykany, ale pewna powtarzalność tego motywu sugeruje, że był on jednak w tamtych czasach znany i widzimy, że też był rozgrywany na różne sposoby. Ten najbardziej znany przykład pokazuje nam, co tutaj widzimy. Widzimy właśnie tytuł, mamy wspomniane resztki, widzimy resztki jedzenia, to są bardzo różne produkty spożywcze, ponieważ tutaj mamy zarówno resztki jakichś ryb, homarów, różnego typu owoców morza, warzyw. Odnajdziemy tutaj, co jest takie dość też interesujące, właściwie produkty, które pokazywały ogromną potęgę Imperium Rzymskiego, ponieważ zobaczymy tutaj produkty, które musiały być importowane z różnych obszarów, zarówno imperium, jak i także spoza imperium. Więc zobaczymy tutaj produkty spożywcze importowane z Azji, z Bliskiego Wschodu. Widzimy tutaj też bardziej miejscowe, na przykład orzechy, orzechy włoskie, widzimy resztki, widzimy kości, widzimy ości ryb, więc bardzo różne produkty spożywcze. Oprócz tego akurat w tym przykładzie, w tej przykładzie mozaiki, która znajdowała się w tym domu prywatnym w Rzymie, odnajdujemy też, u dołu znajdują się, możemy tutaj zobaczyć, znajdowały się takie maski teatralne, które zdaniem niektórych łączyły się w pewien sposób z tym motywem niezamiecionej podłogi i zaraz powiem, w jaki sposób. Przyjrzyjmy się może temu z bliska. Proszę zobaczyć, że mozaika, ta najbardziej znana mozaika, wykonana jest w takiej technice, która nazwana była opus vermiculatum, to znaczy te tesera, te kostki mozaiki są bardzo, bardzo niewielkie, co pozwalało uzyskać taki bardzo znaczący poziom detalu, czyli rzeczywiście widzimy, że bardzo szczegółowe elementy. Proszę też zwrócić uwagę, że pod tymi produktami spożywczymi, tymi resztkami jedzenia jest też cień, czyli chodziło o taki efekt trochę łudzenia wzroku, tak? Czyli rzeczywiście, żeby osoba na przykład wchodząca do tego pomieszczenia być może na pierwszy rzut oka mogła pomyśleć, że to są prawdziwe resztki, a nie właśnie mozaika. Więc proszę zobaczyć też na takie ciekawe elementy, nawet może trochę zabawne, to znaczy jeśli się przyjrzymy, widzimy, że te resztki nie pozostają niezauważone i widzimy, że u dołu do tych resztek podchodzi mysz, ta, która częstuje się tym, co nie zostało zjedzone w trakcie uczty. I jeśli spojrzymy też przyjrzymy się tej mozaice, zobaczymy, że jest ona podpisana. Jest podpisana przez Heraklitosa. Czyli to nam wskazuje, że artysta, który wykonał tą mozaikę, był artystą greckim, a nie rzymskim. I to nie jest nic zaskakującego, ponieważ to było bardzo typowe w starożytnym Rzymie. Rzymianie byli zafascynowani sztuką grecką i w związku z tym bardzo często zapraszali greckich artystów do tego, żeby wykonali dla nich jakieś prace. Co więcej, bardzo często dzieła sztuki rzymskiej były bezpośrednio wzorowane na motywach czy na jakichś dziełach greckich.
I tak jest też w tym przypadku, ponieważ jeśli zbadamy dogłębnie ten motyw, okaże się, że to nie jest, że ta niezamieciona podłoga to nie był motyw, który pojawił się w Rzymie, to jest motyw, który istniał jeszcze wcześniej właśnie w starożytnej Grecji. I znajdziemy taki fragment u Pliniusza Starszego w historii naturalnej, gdzie dowiadujemy się, że w Pergamonie, że Pergamon jest tak naprawdę źródłem tego motywu, że tam pojawiła się pierwsza taka mozaika wykonana przez artystę, który nazwany był Sosos z Pergamonu. I ten motyw tak naprawdę pochodzi ze starożytnej Grecji, ale nie znamy tej mozaiki, o której pisze Pliniusz Starszy. Ona nigdy nie została odkryta, więc możemy tylko na podstawie opisu domyślać się, jak mogła wyglądać i możemy się domyślać, że te mozaiki wykonane w czasach rzymskich są po prostu kopią czy jakimś nawiązaniem do starożytnej Grecji. No i teraz przechodząc do tego naszego kluczowego pytania, czyli pytania o to, po co komuś niezamieciona podłoga, po co komuś bałagan na podłodze, po co taki motyw się pojawiał. Jeszcze zanim do tego przejdę, powiem krótko, gdzie one się dokładnie znajdowały. To znaczy tego typu mozaiki znajdowały się w bardzo konkretnym miejscu, znajdowały się w triclinium, czyli w takiej sali, bardzo ważnym pomieszczeniu w rzymskim domu, czyli oczywiście sali biesiadnej, w miejscu, gdzie spożywano. Ta nazwa triclinium pochodzi od tego, że od kline, po grecku kline to było takie łoże, ponieważ jak być może Państwo pamiętają czy kojarzą, Rzymianie mieli zwyczaj ucztowania w takiej pozycji półleżącej. I triclinium to było właśnie takie pomieszczenie, w którym, ponieważ trzy kline, trzy takie łoża, bardzo często ułożone w kształcie podkowy, no i w ten sposób ucztowano, to były pomieszczenia, w których odbywały się uczty. I dokładnie w tych pomieszczeniach, czyli tam, gdzie te resztki naturalnie by spadały na podłogę, dokładnie właśnie w tych pomieszczeniach te mozaiki odkrywano. Natomiast oczywiście, tak jak Państwu powiedziałam, nie znaczy to, że Rzymianie lubili bałagan. Absolutnie wręcz przeciwnie. Natomiast jakie jest źródło tego motywu? I teraz już przechodzimy do tego, co takie mozaiki mogły znaczyć. A więc istniał taki zwyczaj, i tutaj na przykład Edmund Fatty, jeden z badaczy tych mozaik, wskazuje na to, że w starożytnym Rzymie istniał zwyczaj, że kiedy ucztowano i coś spadło na podłogę, absolutnie nie wolno było tego podnosić. Nie wolno było podnosić jedzenia, które, czy jakichś resztek, które przypadkowo spadły na podłogę. Co więcej, najprawdopodobniej dotyczyło to też starożytnej Grecji. Ten zwyczaj pojawił się już wcześniej. Dlaczego nie wolno było tego robić? Ponieważ Według wierzeń starożytnych Rzymian ta przestrzeń podłogi była w pewien sposób też przestrzenią, która kojarzyła się ze śmiercią. I resztki jedzenia, które spadły na podłogę, były przeznaczone dla duchów przodków, były przeznaczone dla zmarłych, a podniesienie ich było bardzo złym znakiem. Nie wolno było tego robić, natomiast po uczcie podłoga była zamiatana i czasami też te resztki były palone w domowym ołtarzyku, więc takie tutaj wierzenie możemy przywołać, czyli pokazuje nam to, że te resztki, które tutaj widzimy, no w pewien sposób być może miały przypominać o tym zwyczaju, mogły przypominać te rytuały, mogły przypominać też w pewien sposób o tej takiej symbolicznej być może obecności tych zmarłych w trakcie uczty. I to kolejny temat, czy kolejna próba interpretacji tych mozaik kieruje nas znowuż w stronę śmierci. Czyli z jednej strony możemy mówić o tej być może jakimś wskazaniu właśnie na ten zwyczaj. Z drugiej strony, co być może dla nas jest trochę zaskakujące, ale śmierć była bardzo silnie obecna w trakcie rzymskich uczt. To znaczy uczta rzymska, czy w ogóle taki bardziej oficjalny posiłek, bardzo często rozmowy z jednej strony mogły toczyć się na bardzo uczone tematy, ale bardzo często też dotyczyły po prostu śmierci. I uczta symbolicznie zarówno w sztuce, ale też w literaturze rzymskiej, w poezji rzymskiej często łączona jest ze śmiercią. I żeby nie musieli Państwo wierzyć mi na słowo, pokażę Państwu tutaj wybrane przykłady. Chociażby takie wyobrażenie mówiące o tym, że, czy taka metafora mówiąca o tym, że z życia trzeba wyjść tak jak z uczty, tak? Czyli trzeba życie opuścić sytym tak jak wychodzimy z uczty. I to tutaj drugie zdanie, ten drugi cytat, który tutaj przytaczam, to jest wypowiedź natury, jakby natura tutaj wypowiada się do człowieka, mówiąc o tym w momencie śmierci, porównuje to odejście od życia do odejścia z uczty, tak? Z takim poczuciem sytości, z takim poczuciem spełnienia. Także u Petroniusza w uczcie Trymalchiona znajdziemy takie fragmenty, gdzie cały czas ta z jednej strony przyjemność ucztowania, tak? No bo mamy wielką ucztę, weselimy się, pijemy doskonałe wino, a z drugiej strony cały czas gdzieś pojawia się to wrażenie przemijalności, to wrażenie tego, że to życie ucieka i że ta uczta jest czymś bardzo efemerycznym, jest czymś bardziej przemijalnym. Tutaj proszę zobaczyć, w uczcie Trymalchiona mamy taki cytat.
Biesiadnicy oglądają bardzo stare wina i nagle orientują się, że wino żyje dłużej niż człowiek, więc weselmy się, tak? Czyli myślmy o śmierci, myślmy o przemijaniu w trakcie oczywiście tej uczty, czyli taki jakby połączenie tego motywu, czy mamy tutaj taki motyw, można powiedzieć, carpe diem, tak? Czyli tego cieszenia się życiem, takiego i z jednoczesną świadomością jego efemeryczności i przemijalności tych wszystkich ziemskich przyjemności. Proszę zobaczyć w ogóle, co się dzieje też w trakcie rzymskiej uczty. Zdarzało się, i tutaj mamy też taki fragment znowuż u Petroniusza, oczywiście ten tekst to jest satyra, ale pomimo tego on jest bardzo trafny i bardzo trafnie gdzieś tam pokazuje nam pewne zwyczaje, ponieważ rzeczywiście taki zwyczaj mógł się pojawić, to znaczy, proszę zobaczyć, w trakcie uczty niewolnik przynosi srebrny szkielet i stąd też tutaj wspomniany przeze mnie towarzysz dzisiejszego wystąpienia, wnosi szkielet i rzuca go na stół. I to wywołuje znowuż u Trymalchiona taką potrzebę wyrażenia jakiejś takiej refleksji znowuż o efemeryczności, o konieczności cieszenia się z tego, co jest, ucztowania, póki można, ponieważ wszystko jest przemijalne. Co więcej, można było nawet zobaczyć tego typu przedstawienia, czyli oprócz tych przedstawień w typie Asarotos Oikos, mogły też pojawić się takie mozaiki, czyli proszę zobaczyć, szkielet, który przynosi na ucztę wina, tak, wnosi dzbany z winem, czyli z jednej strony znowuż ta jakby zachęta do zabawy, a z drugiej strony przypomnienie o przemijalności. Więc rzeczywiście możemy sobie wyobrazić, że tego typu mozaiki były takim rodzajem też nawiązania do tego motywu, tak? Czyli że z jednej strony ucztujemy, bawimy się, ale mamy pod sobą te resztki, które przypominają nam o jakby nierozerwalnym też powiązaniu życia i śmierci, które jest obecne w każdej uczcie, prawda? Bo jeśli nad tym zastanowimy, to oczywiście odżywiając się jednocześnie, ta śmierć zawsze jest obecna, ponieważ zabijamy chociażby tutaj zwierzęta. Więc gdzieś tutaj te resztki mogły o tym przypominać. Proszę zwrócić uwagę, że na przykład w tej mozaice oprócz tych rybich ości widzimy też na przykład liście winorośli, prawda? I te liście są takie lekko, jakby już można powiedzieć, uschnięte. I to też mogłoby nam wskazywać na to, że ten wątek właśnie takiej przemijalności był tutaj obecny. Tutaj jeszcze wspomniany przeze mnie Ehud Fati, chyba najbardziej taki znany badacz opisujący te mozaiki, wskazywał na to, że paradoksalnie, co znowuż dla nas może wydać się zaskakujące, mozaika tego typu mogła być też sposobem pokazania swojego statusu społecznego. Dlaczego? Po pierwsze, Często, czy mogliśmy się spotkać z tym, że tak jak Państwu powiedziałam, te pokarmy, które tutaj widzimy, pochodzą jakby z różnych obszarów, z Bliskiego Wschodu, z Azji, nawet z korzenie imbiru z Indii, więc to pokazywało z jednej strony właśnie taką polityczną potęgę Imperium Rzymskiego, a z drugiej strony mogło pokazywać zamożność tego gospodarza, tak, który pokazuje jakby poprzez te resztki trochę, pokazuje też swój status. Tutaj jako tylko ciekawostkę mogę Państwu powiedzieć, że oczywiście były takie sytuacje i były takie historie mówiące o tym, że uczty rzymskie bywały bardzo wystawne i były czasami bardzo ekstrawaganckie. Znamy na przykład takie przykłady mówiące o tym, że podawano ryż z perłami i bardzo znowuż niebezpieczna rzecz, ponieważ można było się taką perłą zadławić, ale z drugiej strony, jeśli ktoś znalazł tą perłę, mógł ją zachować dla siebie. Inne takie, oczywiście są takie ekstrawaganckie przykłady i to nie znaczy, że każda uczta tak wyglądała, ale wiemy, że podawano bardzo różne typy mięs. Podawano na przykład żyrafy, podawano mięso niedźwiedzia, można było podać, bardzo popularne było mięso też strusi, więc różnego typu, czasami dość dla nas z naszej dzisiejszej perspektywy może nietypowe mięsiwa mogły się tutaj pojawić. Więc takie resztki mogły to wskazywać na tą zamożność tutaj tego gospodarza, ale jeszcze jeden motyw, to znaczy gospodarz, umieszczając taką mozaikę u siebie w pomieszczeniu, u siebie w domu, pokazywał, że jest bardzo oczytanym i bardzo erudycyjnym człowiekiem, ponieważ pokazywał, że zna tradycję grecką, zna motywy ze sztuki greckiej i dzięki temu mógł też pokazać swój status, tak? Czyli nie tylko przez to, co jest przedstawione, ale w ogóle przez to, że tak jak powiedziałam, ten motyw był dość mało znany i on był używany zdaniem niektórych właśnie po to, żeby też pokazać swoje miejsce jakby w hierarchii społecznej, pokazać, zobaczcie, jestem taki oczytany, mam taką dużą wiedzę o sztuce, że znam te motywy sztuki greckiej. Więc żeby to już bardzo szybko podsumować, możemy zobaczyć, że te mozaiki mogły mieć różne znaczenie. Oczywiście mogły być tylko, czy mogły pełnić tylko funkcję dekoracyjną, ale też były popisem erudycji gospodarza, były pokazaniem w pewien sposób hierarchii, mogły mieć to znaczenie polityczne, ponieważ pokazywały olbrzymi zakres Imperium Rzymskiego i właśnie jego potęgę, przypominały o przemijalności, pokazywały to przenikanie się życia i śmierci, no i też być może właśnie mogą być odczytywane jako pewne odwołanie do tradycyjnych rzymskich rytuałów związanych ze zmarłymi i przypominały o tej ofierze dla zmarłych przodków, która była związana z tym, że tak jak powiedziałam, to co upadło na ziemię, było przeznaczone dla zmarłych. I już na sam koniec, ponieważ wiem, że już muszę kończyć, chciałam tylko wspomnieć o tym, że nie jest to motyw całkowicie zapomniany i taki bardzo ciekawy przykład chciałam Państwu pokazać.
Zdecydowanie, zdecydowanie bliższa nam sztuka, instalacja taka artystyczna, właściwie można powiedzieć w pewien sposób bardzo nietypowy pomnik w przestrzeni miejskiej z 1976 roku w Bostonie. Max Harris, taka artystka, wykonała coś w rodzaju rzeźby w przestrzeni publicznej, wykonanej w brązie, w miejscu w Bostonie, gdzie znajdował się targ, i umieściła tam pracę, którą nazwała Asaroton. I jest to oczywiście bezpośrednie odwołanie do tego motywu antycznego. Pojawiają się tam resztki właśnie jakiejś sałaty, pojawiają się resztki pieczarek, resztki jabłek i są one jakby wprasowane w przestrzeń miejską Bostonu, w tym miejscu, gdzie znajdował się targ, ponieważ Max Harris tłumaczyła to w ten sposób, że chciała, żeby znowuż ta codzienność przenikała się ze sztuką i co też wydaje mi się tutaj bardzo ciekawe, powiedziała oczywiście, że przecież całą historię tak naprawdę my zawsze odczytujemy tylko z resztek. I w ten sposób chciałabym zakończyć to moje dzisiejsze wystąpienie. Tutaj jeszcze tylko tekst, jeśli kogoś to zainteresowało, do których można sięgnąć. Jeśli kogoś interesuje kuchnia rzymska, polecam Apicjusza, niestety nie zdążyłam o nim wspomnieć, ale można zobaczyć tutaj, przeczytać, jak wyglądały takie typowe rzymskie potrawy. I polecam Państwu też książkę Patryka Fassa, jeśli ktoś chce współcześnie spróbować gotować tak, jak robili to Rzymianie, można zerknąć do tej książki. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę, przepraszam za przedłużenie i życzę Państwu bardzo udanych uczt. Dziękuję.